Witam Was wszystkich serdecznie. Jak donosi Piotr Koźmiński, Borislav Rupanov zostanie nowym zawodnikiem Górnika Zabrze. Jaki to piłkarz, co może wnieść do Górnika? O tym wszystkim w tym materiale. Maciej Skucha, zapraszam serdecznie. Na samym wstępie jednak trzy wielkie prośby. Zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film w aplikacji mobilnej i zasubskrybujcie ten kanał. Z góry serdecznie Wam dziękuję, a teraz przejdę już do meritum. Borislav Rupanov dla wielu z Was to pewnie postać dosyć anonimowa, więc na samym starcie postaram się przybliżyć jego sylwetkę. Jest to napastnik pochodzący z Bułgarii, 17-krotny młodzieżowy reprezentant tego kraju, który obecnie ma 21 lat, jest to rocznik 2004. To piłkarz, który przewinął się przez trzeci zespół Ludogorca, później trafił do rezerw Lewskiego Sofia, w którym przebił się do pierwszej drużyny, ale nie dostawał zbyt wiele szans i kluczowe w jego karierze okazało się wypożyczenie do Septemvri Sofia, w którym w poprzednim sezonie strzelił 12 bramek w bułgarskiej ekstraklasie. To jednak nie wystarczyło, aby po powrocie w Lewskim być takim niepodważalnym numerem 1 na szpicy. Rupanow co prawda w tym sezonie rozegrał 26 spotkań, w których zdobył 4 bramki i zaliczył 3 asysty. Nie są to na pewno imponujące liczby, natomiast warto mieć na uwadze, że Rupanow często wchodził z ławki rezerwowych, łącznie nie rozegrał nawet 1000 minut, także w tym kontekście te liczby prezentują się już nieco lepiej. Nieco ważniejszą rolę Rupanow pełni natomiast w reprezentacji Bułgarii do lat 21, w której w ostatnim czasie rozegrał w zasadzie wszystkie mecze od pierwszej minuty i jest ważną częścią tej reprezentacji. Łącznie ma w CV 55 występów w lidze bułgarskiej, w której zdobył 15 bramek i zaliczył 3 asysty, a do tego ma na koncie 7 występów w eliminacjach europejskich pucharów, w których doświadczenie zbierał na początku tego sezonu. Teraz o podobne cele ma walczyć w Górniku Zabrze. Jak donosi Piotr Koźmiński, Rupanow jest już w Polsce, przejdzie testy medyczne, podpisze kontrakt, no i wkrótce ruszy na obóz do Turcji. Także jak na razie tyle ze spraw formalnych. Jeśli będzie coś nowego, to oczywiście dam znać w komentarzach. Na moment nagrywania tego filmu wiem tyle, a teraz przejdę już do kwestii boiskowych. No bo właśnie, jakim piłkarzem jest Borislav Rupanow? To z pewnością napastnik, na którym można zawiesić grę. Mierzy 1,88 m, jest napastnikiem silnym, potrafi się zastawić, zagrać na ścianę, odegrać piłkę koledze z drużyny i w taki sposób zdynamizować akcję lub obsłużyć bezpośrednio partnera z zespołu blisko pola karnego przeciwnika. Bez dwóch zdań to jego mocna strona, bo nie tylko potrafi to robić, ale również czyni to często, aktywnie pokazuje się do gry. Do tego warto zaznaczyć, że bardzo dobrze radzi sobie w powietrzu, wygrywa w tej strefie boiska dużo pojedynków i również dzięki temu potrafi zgrać w taki sposób piłkę i wesprzeć budowę ataku swojej drużyny. W powietrzu jednak najlepiej prezentuje się w fazie finalizacji. Jak widzicie, to zawodnik, który bardzo często dochodzi do sytuacji strzeleckich. Pod tym kątem w ostatnim roku był czołowym zawodnikiem Ligi Bułgarskiej, a do tego potrafi czynić to na różny sposób. Przede wszystkim właśnie poprzez atak na piłkę dośrodkowaną górą, ale również bardzo często poprzez nabiegnięcie w drugie tempo. Jak widzicie, oddaje strzał przede wszystkim w granicach 6 do 14 metra od bramki przeciwnika, właśnie atakując piłkę często w drugie tempo. Dodatkowo czasem zdarza mu się też nabiec na bliższy słupek i co prawda na dalszy czyni to bardzo rzadko, ale i tak ten jego repertuar zachowań w polu karnym przeciwnika jest naprawdę pokaźny. Dzięki temu jest bardzo nieprzewidywalny dla rywala. A samo wykończenie Rupanowa również oceniam pozytywnie. To napastnik, który potrafi wykończyć sytuację mocnym i precyzyjnym uderzeniem głową. Do tego potrafi uderzyć siłowo prawą stopą, czy też wykończyć sytuację tak zwaną wkładką. Także ten jego repertuar wykończenia jest całkiem różnorodny, a przy tym to napastnik całkiem skuteczny. Może nie kończy każdej sytuacji, natomiast na przestrzeni ostatnich 2 lat strzelił w zasadzie mniej więcej tyle bramek, ile rzeczywiście powinien. Nawet lekko przebił swoje XG strzelonymi bramkami. Warto jednak zaznaczyć, że jest to napastnik dosyć jednowymiarowy. To nie jest piłkarz, który zejdzie do rozegrania, który wejdzie w dribbling czy napędzi akcję prowadzeniem piłki. To jest typowy targetman, który po prostu takich zadań wcześniej nie miał. Choć przy tym to nie jest piłkarz surowy technicznie, całkiem dobrze kontroluje piłkę grając na ścianę, zwykle w takich sytuacjach odgrywa precyzyjnie, a w samym polu karnym potrafi chociażby przyjąć piłkę i odwrócić się z rywalem na plecach, więc już w takich sytuacjach jak najbardziej potrafi się odnaleźć. Nie jest to jednak napastnik, który atakuje przestrzeń za linią defensywy. Nie jest to szybka dziewiątka. W tym sezonie potrafił rozpędzić się do maksymalnie 32 km na godzinę, więc po prostu nie ma ku temu warunków motorycznych. W defensywie natomiast Borislav Rupanov wykonuje swoje podstawowe zadania. Gdy jego drużyna broni nisko, to ten sumiennie przesuwa, gdy jego drużyna atakuje wysoko, to często odprowadza przeciwnika. Rzadko, jak widzicie, co prawda kończy się to odbiorem, natomiast często dzięki takiemu doskokowi rywal po prostu piłkę wybija, także pod tym kątem defensywnym wygląda poprawnie. A warunki do biegania w pressingu ma całkiem przyzwoite, bo o ile to nie jest piłkarz szybki, o tyle swoje w meczu potrafi wybiegać na całkiem wysokiej intensywności. Gdy spojrzy się na taką statystykę jak High Intensity Distance, a więc to, ile metrów dany piłkarz wybiega średnio na 90 minut na intensywności powyżej 20 km na godzinę, to pod tym kątem w ekstraklasowych warunkach zająłby 8. miejsce wśród innych dziewiątek z ekstraklasy i wyprzedziłby w tym zestawieniu chociażby Stojilkovicia, a to całkiem spore wyróżnienie. Także jak widzicie, to napastnik, który ma swoje mocne strony, to dziewiątka, która ma swoje atuty, natomiast warto zadać sobie pytanie, jaki przeskok go Czeka, no bo jak pokazuje ranking Opta, Liga Bułgarska to niższy poziom od polskiej ekstraklasy. W zasadzie oprócz Ludogorca oraz Lewskiego to mniej więcej poziom polskiej pierwszej ligi. Także Rupanowa czeka przeskok, można powiedzieć mniej więcej jednej klasy rozgrywkowej, a to nie jest mało, o czym przekonał się jesienią Władimir Nikolow w Koronie Kielce. Nie ulega jednak wątpliwości, że Górnik Zabrze potrzebował napastnika. Co zatem Borislav Rupanov może wnieść do Górnika Zabrze? No przede wszystkim bramki. Tego przede wszystkim od napastników brakowało jesienią w Górniku Zabrze. Po odejściu Soła najskuteczniejszym strzelcem drużyny trenera Gaszparika został Sondre Liseth, który grał jako dziewiątka, natomiast nie jest to taka nominalna dziewiątka, raczej jest to środkowy pomocnik, który został przesunięty właśnie na tą pozycję. I o ile w budowie ataku Sondre Liseth dawał radę, bo był w stanie chociażby zagrać na ścianę, odegrać piłkę koledze z drużyny i w taki sposób napędzić atak, o tyle w fazie finalizacji, pomimo tego, że czasem był w stanie dojść do pozycji strzeleckiej na zamknięciu i strzelić w taki sposób bramkę, to moim zdaniem robił to po prostu zbyt rzadko. Zbyt rzadko decydował się na atak danej przestrzeni w samym polu karnym, a Rupanow to napastnik, który na bułgarskich boiskach bardzo często dochodził do sytuacji strzeleckich. Jak widzicie, ta różnica pomiędzy XG Liseta a XG Rupanowa na 90 minut jest całkiem spora. Rupanow znacznie częściej dochodzi do sytuacji strzeleckich niż Sondre Liseth. A tego bardzo brakowało drużynie trenera Gaszparika jesienią, chociażby przy stałych fragmentach gry. Górnik Zabrze jesienią wykonał najwięcej rzutów rożnych w Ekstraklasie, aż 107, a zdobył z nich bezpośrednio tylko jedną bramkę. Trener Gaszparik wspominał o tym, że chciałby poprawić ten element gry, natomiast stały fragment gry to nie tylko serwis, ale również odpowiedni ruch w samej szesnastce, odpowiedni atak na futbolówkę, a to Rupanow akurat ma. Dodatkowo Górnik to drużyna, która bardzo często decyduje się na dośrodkowanie. Pod tym kątem jest to trzecia ekipa w całej Ekstraklasie, no a że najczęściej dośrodkowywała górą, no to w polu karnym był jej potrzebny jesienią napastnik, który będzie w stanie sfinalizować sytuację głową, a Górnik Zabrze głową jesienią zdobył tylko dwie bramki, także w pewien sposób nie wykorzystywał swojego potencjału. Także z pewnością Górnikowi była potrzebna taka wysoka, silna, często dochodząca do sytuacji skuteczna dziewiątka, a Borislav Rupanow na bułgarskich boiskach z pewnością taką był. Pytanie tylko, czy podobnie będzie wyglądał na nieco wyższym poziomie, no bo w Ekstraklasie czasu oraz miejsca będzie miał zwyczajnie mniej. Niemniej jednak ja ten transfer oceniam pozytywnie. Może to nie jest napastnik idealny, ale z pewnością dziewiątka profilem pasująca do Górnika, która obecnie jest mu po prostu bardzo potrzebna. Do tego warto zaznaczyć, że Rupanow ma całkiem spory potencjał sprzedażowy, ma 21 lat, dobrze wygląda pod kątem motorycznym, jeśli chodzi oczywiście o intensywność. Może nie jest nad wyraz szybki, ale swoje w meczu wybiega, a to w nowoczesnym futbolu jest bardzo istotne. Podobne jak to, co było zawsze istotne w kontekście napastników, a więc strzelanie bramek, dochodzenie do sytuacji strzeleckich, to Rupanow potrafił robić w Bułgarii. A do tego warto dodać, że kwota tego transferu nie będzie wygórowana, gdyż jak podkreślił Michał Siara, a więc członek zarządu Górnika Zabrze, w tym roku będzie ich kosztował 150 tysięcy euro, a to naprawdę dobra cena jak na napastnika o takim zestawie umiejętności. Dajcie zatem znać w komentarzach, jak wy oceniacie ten transfer. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat Borisława Rupanowa. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, podbicia tego filmu i subskrybowania tego kanału. Jeśli oczywiście pojawi się jakaś aktualizacja w kontekście tego transferu, to dam znać poniżej w komentarzu. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!